Okręgi o promieniach trzy i cztery są styczne zewnętrznie. Tutaj mamy ten punkt styczności tych dwóch okręgów. Prosta styczna do okręgu o promieniu cztery, czyli do tego dużego okręgu, w punkcie P, tutaj mamy punkt tej styczności, przechodzi przez środek okręgu o promieniu trzy. To wszystko jest narysowane tutaj na rysunku. Pole trójkąta, którego wierzchołkami są środki okręgów i punkt styczności P, jest równe, czyli ten trójkącik, który tutaj mamy narysowany, O jeden, O dwa, P, ten trójkąt. Żeby to zrobić, w zasadzie nie musimy dużo kombinować, tylko zawsze podpisujcie sobie wszędzie na rysunkach takie same odcinki, czyli te wasze promienie. Popatrzcie, my tutaj mamy promień, nazwijmy to jakimś punktem R, ten punkt styczności obu okręgów, więc mamy promień w, w tym odcinku R O dwa, ale ten sam promień jest tutaj, on też wynosi cztery przecież. I teraz skoro tak, to jeszcze jedną rzecz musimy wiedzieć, żeby zadanie rozwiązać. Że prosta, która jest styczna do jakiegoś okręgu, zawsze jest pod kątem prostym do promienia. Czyli jeśli tutaj mamy w tym punkcie styczności P poprowadzoną prostą styczną do okręgu O dwa, to znaczy, że z promieniem do tego punktu doprowadzonego ta prosta stworzy zawsze kąt prosty. Więc w takim razie my mamy dowód na to, że to jest trójkąt prostokątny. A skoro to jest trójkąt prostokątny, no to nam wystarczy teraz zapisać stwierdzenia Pitagorasa, obliczyć sobie ten bok O jeden P, czyli tą przyprostokątną. Możemy to od razu zrobić. Oznaczmy to po prostu jakimś x-em, to O jeden P, więc wtedy x kwadrat dodać cztery do kwadratu równa się trzy plus cztery to jest przeciwprostokątna, czyli siedem kwadrat. Mamy w takim razie x kwadrat dodać szesnaście równa się siedem do kwadratu to jest czterdzieści dziewięć. Odejmiemy sobie szesnaście obustronnie i dostaniemy, że x kwadrat jest równy czterdzieści dziewięć minus szesnaście, czyli trzydzieści trzy. Więc x równa się pierwiastek z trzydziestu trzech. Teraz wystarczy już tylko wyliczyć pole tego trójkąta prostokątnego, a my wiemy, że pole trójkąta prostokątnego liczymy mnożąc jego przyprostokątne. Dlatego, że jedna z tych przyprostokątnych jest do tej drugiej wysokością, można powiedzieć. Czyli mamy podstawa wysokość, bo są pod kątem prostym. Czyli wystarczy, że ja zrobię tak. Pole mojego trójkąta jest równe. Tam było a razy h przez dwa zawsze we wzorze, więc ja zapiszę teraz, że to będzie cztery razy mój x, czyli pierwiastek z trzydziestu trzech przez dwa. Mogę ewentualnie to skrócić, czwórkę i dwójkę, tu dam jeden, tu dam dwa i mam wynik równy dwa pierwiastki z trzydziestu trzech. I to jest odpowiedź z podpunktu B.